Zapraszamy pracownię XYStudio, którzy zawitali do nas ponownie, bo też jest nowy projekt, <laughs> ciekawy. Filip Domaszczyński, Dorota Sibińska, nie jesteście w pełnym składzie tym razem, czyli tutaj bez Marty Nowosielskiej, ale no myślę, że tutaj będziecie razem wspólnie w duecie świetnie sobie tutaj, znaczy przekażecie nam no swoje przemyślenia, swój najnowsze, można powiedzieć, dziecko, tak, które bardzo dobrze się wpisuje akurat właśnie w nasz temat życia między budynkami.
Dzień dobry.
Oddaję Ci mikrofon, dziękuję za przyjazd.
Dziękuję. Dzień dobry, bardzo nam miło, może ja stanę z tej strony Państwa widzieć. I bardzo chętnie podzielimy się wiedzą na temat człowieka, bo w naszej pracowni od lat zajmujemy się głównie człowiekiem starszym, młodszym, zdrowym, chorym. No i w ten sposób tak jakby naturalnie trafił do nas któregoś dnia temat Centrum Aktywności Międzypokoleniowej. W skrócie nazywa się to CAM, dosyć popularna ostatnio forma. I ja na wstępie postaram się wyjaśnić, czym w ogóle jest CAM, bo to jest bardzo ciekawe. Myśmy, robiąc ten projekt, dość długo usiłowali zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. Więc CAM, czyli Centrum Aktywności Pokoleniowej, jest potoczną nazwą obiektów, które zajmują się i zrzeszają organizacje zajmujące się ludźmi, ale tak naprawdę CAM to jest coś w rodzaju, można by to tak jak się zastanawiałam, bo nie ukrywam, że ta prelekcja dzisiejsza trochę spowodowała, że zaczęliśmy się głębiej nad tym zastanawiać i chcieliśmy to uporządkować, więc CAM jest jakby domem kultury dla osób starszych. Tak jak mamy domy kultury przeznaczone głównie, program jest przeznaczony dla dzieci i młodzieży, tak CAM, Centrum Aktywności Pokoleniowej, to jest taki dom kultury dla osób starszych. I on nie działa tylko i wyłącznie w ten sposób, że organizuje zajęcia dla osób starszych, ale programy, które pozwalają, to wszystko polega na programie, który pozwala aktywizować osoby starsze i włącza to w to również osoby młodsze. Czyli tak w kilku słowach powiem, o co chodzi. A skąd się w ogóle wzięło CAM, Filip? Może ty powiesz.
Koncepcja CAM powstała już kilka lat temu w Biurze Pomocy i Projektów Społecznych w Warszawie pod kierownictwem pana Tomasza Pastwy. I cały proces to jest wynik szerokich konsultacji społecznych, warsztatów, jak i rozmów z interesariuszami i z mieszkańcami dzielnicy. W efekcie tych wszystkich działań powstał najpierw program funkcjonalno-przestrzenny, a w efekcie tego programu projekt architektoniczny.
Dla kogo jest CAM? CAM jest dla użytkowników już od pierwszego roku życia, wspieranych przez 4 niezależne instytucje. I teraz może przyjrzyjmy się chwilę każdej z nich.
Tak, i tu ja znowu zaznaczę, że mówimy CAM w tym potocznym naszym rozumieniu, czyli mówimy o zespole instytucji, które funkcjonują pod taką nazwą. A później po drodze wyjaśnimy, bo chcieliśmy słowem wstępu wyjaśnić, o co w tym wszystkim chodzi.
Czyli po pierwsze właśnie Centrum Aktywności Międzypokoleniowej, które będzie działać w tym miejscu. W tej chwili jest na Nowolipiu właśnie taki oddział pierwszy. I ich misją jest przede wszystkim kreowanie działań na rzecz aktywności seniorów i seniorek, jak również działań integrujących społeczność lokalną i międzypokoleniową. W CAM-ie znajdzie się dzienny dom pobytu. Oferta jest skierowana do seniorów, którzy z różnych przyczyn nie są w stanie prowadzić samodzielnie gospodarstwa domowego. I tutaj seniorzy mają zapewnioną opiekę, mają zapewnione zajęcia rehabilitacyjne, zapewnione posiłki, zapewnioną opiekę higieniczną, jest fryzjer, można zrobić pedicure i tego typu zabiegi.
A to bardzo jest ciekawy temat, dlatego że okazuje się, że jednym z takich bardzo istotnych pomieszczeń, które powinny się znaleźć w takim miejscu, jest właśnie, dotyczy to zabiegów właśnie pedicure, zabiegów fryzjerskich. Oczywiście fryzjerkami są seniorki, które należą do tego domu. I jest to taka, nawet mają pralnię z reguły w domach, czyli w centrach, po to właśnie, żeby ułatwić seniorom te najprostsze czynności, które mogą sprawiać trudność. Ja może jeszcze powiem w ogóle, kto to jest senior, bo to jest moja ulubiona definicja, więc zdefiniujmy tego seniora, ustawowego seniora z ustawy o osobach starszych. To jest osoba powyżej 60 roku życia lub osoba, która przeszła już na emeryturę. Ale to, co mi się najbardziej podoba, to uwaga, bo pewnie części z nas to już dotyczy, wiek 45+ jest określony jako przedpole starości i to jest okres, kiedy mamy się do tej starości przygotować. Ale to tak mówię, mówi ustawa o osobach starszych, ale ubóstwiam przedpole starości, <laughs> odkąd przecież się zapoznałam z tym określeniem.
W CAM-ie oprócz dziennego domu pobytu są zajęcia dla aktywnych seniorów. No i tutaj są przeróżne zajęcia. Tak naprawdę kwitnie atmosfera, niezwykle jest pozytywna. Zajęcia są od rumby przez brydżyka, aż do nauki obsługi komputera czy smartfona. Także wszelkie pożyteczne zajęcia i atrakcyjne można tam senior swój znaleźć. W CAM-ie znajdą się również organizacje pozarządowe.
Kolejną instytucją, która znajdzie się w naszym kompleksie, jest Środowiskowy Dom Samopomocy. Jest skierowany do osób dorosłych z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu umiarkowaną, które wymagają stałej opieki. Poprzez zajęcia rehabilitacyjne i terapeutyczne poprawiana jest sprawność osób. Wszystko dąży do uspołecznienia, wdrażania do pracy, samoorganizacji czasu wolnego, rozwijaniu ekspresji artystycznej, doskonalenia sprawności intelektualnej oraz rehabilitacji. Chodzi tutaj głównie o adaptację tych osób do życia społecznego. No i trzecią z tych większych takich instytucji, która znajdzie miejsce, to jest żłobek. Tutaj w Warszawie zajmuje się tym zespół żłobków warszawskich. Wydaje mi się, że tutaj co do żłobka nie wymaga to większego wyjaśnienia. Może dodam tylko, że na zdjęciach jest grupa jerzyków. To akurat nie są warszawskie dzieci, tylko z naszej ostatniej realizacji z Adamowa, żłobek w Adamowie. Grupa jerzyków, naprawdę bardzo fajnie prowadzony jest żłobek.
Czyli tak omówiliśmy pokrótce cztery główne placówki, które najczęściej pod hasłem CAM będą się pojawiać. I to tak naprawdę było naszym zadaniem.
Idea łączenia pokoleń przeciwstawia się wykluczeniu społecznemu. Wspólny budynek sprawia, że tak różne grupy społeczne będą miały szansę się spotkać, współdziałać, ale przede wszystkim poznać.
I jak myśmy zaczęli to projektować? W ogóle spotkaliśmy się z tym tematem, ale pierwsze 3 miesiące, nie ukrywam, dosyć ograniczonego czasu na projektowanie zajęło nam poznawanie użytkownika, ponieważ tak sami do końca nie rozumieliśmy, o co chodzi. Teraz wstępnie wyjaśniliśmy, jakie to są grupy. Pierwsze 3 miesiące tak naprawdę przeznaczyliśmy na dyskusję w grupach, na rozmowę z każdą z instytucji, na zapoznaniu się z użytkownikiem, odwiedzenie placówek i tak naprawdę wypracowanie planu, który, bo teoretycznie mieliśmy PFU, który był podstawą do zrobienia projektu, natomiast im więcej rozmawialiśmy, im więcej rozumieliśmy, o co w tym wszystkim chodzi, tym więcej zmian musieliśmy nanosić. Więc każdemu, wydaje mi się, poświęciliśmy bardzo dużo czasu po to, żeby wypracować przez te 3 miesiące taki plan, który zadowoli każdą ze stron i zwrócić uwagę na bardzo wiele drobiazgów, które mogą się wydawać z pozoru nieistotne, a dla użytkowników stają się kluczowe. I znowu tutaj w naszym CAM-ie mamy, w tym konkretnym CAM-ie, bo teraz w Warszawie budują się trzy tego typu instytucje. Jedna na Korotyńskiego, jedna na Białołęce i trzecia na Wawrze.
Te trzy instytucje właściwie mają ten sam program, czyli łączą CAM, czyli CAM połączony z tym domem dziennego pobytu. Do tego dochodzi żłobek sześciooddziałowy. Niestety żłobki warszawskie mają taką politykę, że budują takie duże placówki. I do tego dochodzi jeszcze dom dziennego, środowiskowy dom mocy, samopomocy dla 40 osób.
Samopomoc.
I tutaj mamy taki kształt, to jest taki kształt, taka nasza troszeczkę wizja tego połączenia tych ludzi. To jest początek, a tak naprawdę plac i drogi, które do niego prowadzą z różnych stron, które mają połączyć dwie strefy. I tutaj omówię to na przykładzie akurat tego Centrum Aktywności, które my projektowaliśmy, które w lada dzień zacznie się budować. To jest w Warszawie przy ulicy Korotyńskiego. Na terenie tej działki stał od lat 60. dom dziecka bardzo duży, który w pewnym momencie był nawet dla 100 wychowanków. Teraz w związku z tym, że zmieniły się ustawy o pieczy zastępczej i jest obowiązek do 2020 roku minimalizacja placówek pieczy zastępczej, czyli tak zwanych domów dziecka do maksymalnie 14 osób, no ten dom jakby stał pusty, ponieważ było tam tylko już 14 dzieci. I częściowo i właśnie na obrysie tego domu, który tam stał, powstało nasze centrum. I tutaj mamy takie dwa kolory zielone. Z jednej strony mieliśmy przepiękny park Fort Korotyńskiego, który łączy się z to ciemnozielone, to jest zabudowa miejska. Nie mam tutaj, znaczy zieleń miejska, nie mam tutaj wskaźnika, ale ten teren całkowicie był ogrodzony i niedostępny dla mieszkańców. Ten ciemnozielony, więc postanowiliśmy połączyć te dwa tereny, przedłużyć park od strony ulicy, nie mam wskaźnika, tam od północy <laughs> Korotyńskiego i połączyć go bezpośrednio z budynkiem, czyli ta zieleń parkowa została oddana mieszkańcom. To było dla nas bardzo ważne. A ten kształt, który widzimy po środku, to jest właśnie ta nasza droga, która nas prowadzi i z przystanku, i z osiedla, i z parku. I to było bardzo ważne, bo jakby pytaniem było, jak mamy zintegrować tak dużą grupę ludzi. Mówimy tutaj o 100-150 seniorach, 150 dzieciach żłobkowych, 40 osobach niepełnosprawnych i jeszcze do tego pozostała tutaj placówka opiekuńczo-wychowawcza, czyli pozostał dom dziecka dla czternastki na życzenie szczególne gmin, radnych Ochoty. Bardzo dużo sporów się teraz toczy na ten temat, że ta placówka tutaj jest i ona jest tylko i wyłącznie w tej jednej lokalizacji właśnie ze względu na to, że ten dom dziecka był tam od zawsze, można tak powiedzieć.
Więc ponieważ uznaliśmy, że jakby nie możemy zintegrować tych ludzi inaczej niż poprzez przestrzeń, postanowiliśmy zrobić to w ten sposób, aby ludzie zaczęli się spotykać. Chodziło nam o to, żeby nie tworzyć takiego getta dla osób starszych, tylko połączyć ich poprzez spotkanie się, poznanie się po twarzy. Matki z dziećmi idą do żłobka, a po drodze mają kawiarnię, w której mogą usiąść. Kawiarnię prowadzą seniorki. Cały parter jest jakby ogólnodostępny, z takimi funkcjami, do których każdy może przyjść. Liczymy na to, bo jakby nie możemy być tego pewni, bo jest to rodzaj eksperymentu miejskiego i to się jeszcze wcześniej na taką skalę nie wydarzyło. Liczymy, że to zadziała, więc staraliśmy się tą przestrzenią nakłonić ludzi do pewnych zachowań. I tak jak zawsze opowiadam, że w architekturze, którą robimy dla dzieci i dla dorosłych, ta animacja przestrzeni jest dla nas szalenie ważna, bo jakby układ przestrzeni budynku wpływa na to, jak my się w nim zachowujemy, to tutaj w troszeczkę większej skali się do tego odnieśliśmy, czyli założyliśmy, że ta przestrzeń może wpłynąć na tą integrację, bo nie możemy zmusić ludzi, ani nikt się w naszych czasach tutaj w Polsce, oczywiście mówimy o naszym kraju, dosyć specyficznym, że te dwie grupy ludzi, przykładowo dzieci ze żłobka i seniorzy, że oni się tak sobie po prostu zintegrują, bo wiemy, że tak nie będzie. Jakby ta integracja wynika bardziej z programów, które będą prowadziły wszystkie te placówki. To tak naprawdę od dyrektorów tych placówek będzie zależało, czy dzieciaki będą przychodziły do domu seniora na przedstawienia i czy seniorzy będą nie wiem, sadzili kwiaty razem z dzieciakami. To troszeczkę o to chodzi. Żeby już na początku zintegrować to towarzystwo, postanowiliśmy, taki mieliśmy fajny pomysł, bardzo, bardzo mi się podoba, że wszystkie drzewa, które zostały na tej działce, będą miały nadane imiona przez seniorów. Wszystkie drzewa dosadzone będą miały nadane imiona przez dzieci. Czyli jakby tak będziemy się starać. Mam nadzieję, że to wyjdzie już na początku działania i że tutaj jakby główny dowodzący, czyli Centrum Aktywności Międzypokoleniowej, o którym mówiłam, będzie nas w tym wspierał i że jesteśmy w stanie w ten sposób tutaj połączyć te przestrzenie. Dodatkowo też zrobiliśmy tutaj mnóstwo przestrzeni takich do wykorzystania i dla starszych, i dla młodszych. Jest i plac zabaw dla dzieci, jest plac zabaw dla seniorów, który ćwiczy, na którym możemy poćwiczyć. To są takie na przykład duże koła, żebyśmy mogli poćwiczyć ręką, poćwiczyć różne ruchy. To troszeczkę innego rodzaju są ćwiczenia. No, mam nadzieję, że to wyjdzie. Z jednej strony każdy ma oddzielne wejście, w związku z tym te osoby mogą się mieszać, a nie muszą się mieszać. No i liczymy na integrację wewnątrz budynku.
Tak jak Dorota powiedziała, budynek jest jeden, ale tak naprawdę wszystkie części są zupełnie oddzielne. Każda część funkcjonuje osobno, ma osobne wejścia.
I co gorsza, muszą być oddzielne, bo znowuż spotykamy się z tymi instytucjami. Mamy 4 różne instytucje. Każda ma inną dotację, na innej zasadzie funkcjonuje. I tak jak na początku nam się wydawało, że byłoby to takie piękne, żeby to tak razem połączyć i najlepiej koło tych seniorów te sale żłobkowe zrobić, tak się nie da. Musimy postawić bariery, bo każdy musi zapłacić za swoje media, każdy ma inny program, inny personel, inne wymagania, więc to jest bardzo oddzielone wewnątrz.
Szybko przejdę może przez podział funkcjonalny tego budynku. Największą część, jakby jego północną i centralną, to jest ponad połowa przestrzeni rozplanowana na dwóch kondygnacjach. To jest część SAM-u, czyli część głównie skierowana dla seniorów. I tutaj na parterze mamy obszerny hol, z którego dostajemy się do przestrzeni, w której jest dostępna kawiarnia. Kawiarnia jest wraz ze sceną i z letnim tarasem. Jest część administracyjno-biurowa, jest szatnia, na końcu znajduje się stołówka z pełnym zapleczem kuchennym.
Tak, bo ta stołówka codziennie wydaje obiady dla osób potrzebujących. To jest w ogóle bardzo ważny punkt, stołówka w takim miejscu, bo większość osób, seniorzy nie chcą się za bardzo aktywować. Bardziej aktywne są kobiety, panowie niekoniecznie, ale fakt, że tam są te obiady, powoduje, że część z nich wyjdzie z domu i może część z tych osób jednak tutaj zostanie. I ten obiad jest kluczowy, bo niektórzy przyjdą tylko i wyłącznie na obiad, ale co któryś zostanie na jakieś zajęcia i włączy się w to życie. I to też chodzi o to, żeby wyciągnąć ich z tego domu.
I tak rozplanowaliśmy to na poziomach, że właśnie niektórzy seniorzy przyjdą tylko i wyłącznie na parter, przyjdą tylko na przykład na obiad lub do kawiarni. Natomiast inna część seniorów pójdzie od razu na piętro. I na piętrze rozplanowaliśmy salki zajęciowe, salki terapeutyczne. Jest salka gimnastyczna z tarasem zewnętrznym, na który można wyjść i poćwiczyć na świeżym powietrzu.
Z tego tarasu możemy widzieć te dzieci, że też ćwiczą.
Z tarasu widzimy dzieci i z tarasu jest widok na piękny park, który jest obok. Mamy salkę plastyczną, ale jest też pokój, właściwie taki salon właśnie dla dziennego domu opieki. I też jest pokój dla osób z demencją.
O i tutaj właśnie dochodzimy do tych instytucji, znowuż do czegoś takiego, że pomysł w ogóle, i teraz już wracam do Centrum Aktywności, jest połączenie tego Centrum Aktywności, czy do Domu Kultury właśnie z Domem Dziennego Pobytu, dlatego że mamy wtedy większą skalę i część osób jest przyprowadzana tam o godzinie 8 i na przykład do 17 te osoby mają opiekę, których nie można zostawić samych w domu. Ale drugą bardzo dużą grupą są osoby, które przyjdą na zajęcia. I z tego, co wiemy, na nowo w Centrum Aktywności Nowolipie na przykład Zumba o godzinie 19 cieszy się w ogóle największą popularnością. I ten dom kwitnie. Byliśmy w tym domu W tym Centrum Aktywności, to faktycznie panowie kombinowali, jak tutaj załatwić sobie klucze, żeby sobie w brydżyka pograć przed plastyką i tam naprawdę życie kwitnie i polecam każdemu odwiedzić takie miejsce, bo tam wszyscy są młodzi i to jest bardzo fajne.
Kolejną część zajmuje środowiskowy dom samopomocy. Zlokalizowaliśmy go na drugiej kondygnacji w zachodniej części. No i tutaj też znajdują się salki terapeutyczne, rehabilitacyjne, jest część administracyjno-biurowa, jest pokój wyciszeń.
I jest takie super miejsce do nauki życia.
Jest przede wszystkim pracownia kulinarna z jadalnią. To jest taki rodzaj takiej symulacji mieszkania. Tutaj uczestnicy uczą się, jak korzystać z mieszkania, jak korzystać ze sprzętów domowych. W kuchni są wszystkie sprzęty domowe, jakie można spotkać w mieszkaniu i tak naprawdę uczestnicy uczą się obsługi mieszkania. Kolejną częścią jest żłobek. Żłobek zlokalizowany został we wschodniej części na parterze. W środku znajduje się 6 sal, łącznie na 150 dzieci. Każda sala jest z bezpośrednim wyjściem na taras i z dostępem na plac zabaw. Plac zabaw został podzielony na różne sekcje w zależności od wieku dzieci. Dosadziliśmy też dużo krzewów i drzew, żeby odpowiednio zacieniały tą przestrzeń. I ostatnia placówka, która jest, tak jak Dorota już wspomniała, dosyć nietypowo zlokalizowana w tej akurat, w tym miejscu na Korytyńskiego, tylko w tym, to jest placówka opiekuńczo-wychowawcza. Ona tutaj została z racji tego, że właśnie kiedyś tutaj był dom dziecka i lokalna społeczność chciała, żeby w tym miejscu została placówka. Placówka, czyli właśnie taki kiedyś dom dziecka, obecnie na 14 dzieci w wieku od 10 do 18 lat. Chcieliśmy, żeby ona zorganizowana była nie jako instytucja, bardziej tylko faktycznie jako dom, czyli urządziliśmy ją tak, jakby to było w środku, bardzo, żeby panowała jak najlepsza domowa atmosfera. Mamy otwarty salon z dużą jadalnią, z dużym stołem do wspólnych posiłków, jest otwarta kuchnia, nowocześnie urządzona. Jest 7 dwuosobowych pokoi, z czego 2 pokoje są przystosowane dla osób niepełnosprawnych, dla dzieci niepełnosprawnych. Jest łazienka dla dzieci niepełnosprawnych. Pokoje nie wychodzą na plac główny, też tak, żeby dzieci nie miały bezpośredniego.
Tak, odgrodziliśmy je takim, mają własny ogródek z hamakami, z miejscem na grilla.
Jest zewnętrzny.
No więc z tego, co mogliśmy, staraliśmy się jak najlepiej im tą przestrzeń zorganizować
Nie. Tak, i zależało nam też na tym, żeby ta przestrzeń, żeby te dzieci, które tam będą mieszkały, bo to jest jedyna placówka, gdzie tak naprawdę użytkownicy, jeśli tak można powiedzieć, przebywają tam 24 godziny na dobę. W pozostałych częściach wszyscy przychodzą na dzień i tak naprawdę wracają do domów.
w tym budynku.
Tutaj dzieci będą mieszkały. I nie chcieliśmy, żeby te dzieci czuły się, że mieszkają w jakimś kompleksie większego budynku czy w części jakiegoś biurowca. Myśleliśmy, jak tutaj wyróżnić tą część, jak tu spowodować, żeby one poczuły się trochę lepiej i trochę bardziej mogły się zidentyfikować w tym miejscem.
I tu myśleliśmy też troszeczkę o zewnętrznej bryle. Ta bryła jest trochę tak wysunięta jakby spod tego budynku, odcięta tym przejściem i do pomocy poprosiliśmy artystę. Pomyśleliśmy, że potraktujemy w wyjątkowy sposób elewację tej części. Poprosiliśmy Marcina Czaję, który współpracował z nami już poprzednio przy Domu dla Bezdomnych i on zaprojektował dla nas mural, który okala całą część placówki opiekuńczo-wychowawczej. Mural przedstawia różne aktywności, które mogą wykonywać dzieci, młodzież. No i wydaje mi się, że będzie stanowił taką dosyć indywidualną i charakterystyczną część tego budynku, odcinającą się, wydaje mi się, kompletnie od reszty.
O, a tak to wygląda. Jak już mówiłam, lada dzień zacznie się budowa. Zrobiliśmy budynek taki tarasowy, który opada i jakby łączy park z główną ulicą, czyli ta zieleń wchodzi nam na elewację. Mieliśmy tutaj bardzo dużo problemów z niepełnosprawnością tak naprawdę, bo staramy się projektować uniwersalnie, powinniśmy projektować uniwersalnie, więc bariery tutaj pewne okazały się nie do przekroczenia, takie jak pochyłość terenu, który wznosił się o 1,5 metra aż, stąd takie ciekawe rozwiązania nam powstały, jak na końcu tutaj plac zabaw żłobka jest w ogóle w pewnym sensie zakopany w ziemi, bo gdzieś ten metr musieliśmy ukryć, więc dało to pretekst do stworzenia całkiem ciekawej przestrzeni. Na górze mamy taras, jak to się śmiejemy, do tai chi, czyli wyjście tam z sali gimnastycznej, żeby można było też organizować zajęcia na świeżym powietrzu. No później tu zgodnie z wymogami Warszawy zielone dachy, tak, więc dosadziliśmy też łąki kwietne, szczególnie że na parku obok z budżetu partycypacyjnego powstała łąka miododajna, więc postanowiliśmy też trochę tej łąki miododajnej posadzić na naszym dachu i wprowadzić ule. Czyli mnóstwo takich drobnych rzeczy staraliśmy się dodać takiej wartościowych dla przyrody.
Ale mamy ule, mamy też budki dla jeżyków na elewacji, budki dla owadów, także takie drobne też elementy staraliśmy się ekologiczne zadbać.
Tak, bardzo dużo drzew dosadziliśmy, ponieważ ta różnica terenu dla nas jest prosta do wykonania, bo to jest tylko dół, dla drzewa jest śmiertelna, bo drzewo można zakopać albo odkopać o 10 centymetrów, więc w momencie, kiedy musimy tyle ziemi zebrać, okazało się to bardzo trudne, jak zrobić, żeby zachować wszystkie drzewa, które rosły, żeby one nam nie uschły. W związku z tym teren jest dosyć pagórkowy, ale jest, gwarantujemy, jest dostępny. Stąd taki dziwny kształt tego placu. To było właśnie mijanie, bo jak szliśmy i nagle stało drzewo, no to musieliśmy je ominąć, żeby go nie wycinać.
A było to wcześniej, było to bardzo różnorodne gatunkowo, rosło tu mnóstwo drzew. Wcześniej tutaj był sad, w związku z tym ta różnorodność gatunkowa była olbrzymia, więc staraliśmy się jak najwięcej jeszcze drzew dosadzić, ale wszystkich lokalnych, które dobrze się czują w tych warunkach.
Tutaj właśnie widać na pierwszym planie grupę drzew, która jest na podwyższeniu. Tutaj widać schodki. To właśnie uratowane są drzewa, które udało nam się zachować.
Morwy tutaj rosły.
Natomiast później w obniżeniu znajduje się obok plac zabaw.
Mhm. A z tyłu widać tam na górze właśnie dom dziecka. Widać kawałek murala od domu dziecka. A tak,
A tak wygląda dziedziniec nasz wewnętrzny i dojście po prawej stronie, dojście do żłobka.
czyli to jest ten plac, na którym się spotykamy. Mamy dużą scenę, na której mogą być tańce, hulańce i różne aktywności zarówno dzieci, jak i dorosłych. Mamy takie trochę powydzielane strefy, trochę dla młodszych, trochę dla starszych, bo nie każdy lubi krzyk dzieci, więc staraliśmy się porozsuwać i dać różne możliwości korzystania z tej przestrzeni, jakby tak nie narzucając, dla kogo to jest. No z boku widać nasze korale żłobkowe, no to z racji, że są tam dzieci, to musieliśmy oddzielić jakoś magicznie tą przestrzeń. Za nimi są jeszcze lustra, więc stworzyliśmy na wejściu taki magiczny korytarz, żeby pójście do żłobka, a to jest naprawdę bardzo traumatyczne przeżycie dla przynajmniej połowy maluchów, było prostsze, więc zawsze się staramy, mimo że tutaj jakby skupialiśmy się na osobach starszych, to o maluchach nie zapominamy cały czas.
I z lewej strony też widać właśnie placówkę opiekuńczo-wychowawczą i elewację z muralem.
Tak, oczywiście tego murala tak nie będzie widać tutaj na potrzeby wizualizacji nie robiliśmy wysokich żywopłotów, ale dzieci będą zupełnie odsłonięte. No mam nadzieję, że będą się uczyły komfortowo. Zresztą z tego co wiem, strasznie czekają na ten dom i się dopytują, jak będzie wyglądał, więc mam nadzieję, że im się spodobał. I tak to wygląda. Taka jest nasza praca nad domem, nad Centrum Aktywności Międzypokoleniowej i jakie będą następne projekty, tego nie wiemy, bo jeden jest w fazie zaprojektuj i wybuduj, więc nie wiadomo, jak będzie wyglądał. Drugi jest w fazie konkursowej, więc jeszcze bardziej nie wiadomo, jak będzie wyglądać, ale jest to jakaś nowa próba, myślę, że słuszna, dlatego że ta aktywizacja jest szalenie ważna. Nasze społeczeństwo się starzeje i wydaje mi się, że szczególnie w miastach trzeba dużo robić, żeby pomóc osobom starszym, a tak naprawdę każdy, kto pomaga, jak wiemy, to też pomaga sobie, więc jakby pomoc jest z korzyścią obustronną.
A kontrowersje co do tego, czy można to łączyć, bo jest bardzo duża dyskusja w sieci na temat tego, że to jest bez sensu, że łączenie takiej dużej ilości ludzi jest bez sensu, że to nie może być jedno z drugim połączone. Zobaczymy. No podobno na ludziach nie wolno eksperymentować, ale mi się wydaje, że ten eksperyment akurat może przynieść dużo dobrego i ja wierzę w ten projekt. No a pewnie za 2 lata, za 3 będziemy mogli porozmawiać, jak to zadziałało. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Naprawdę no, niesamowity, ciekawy, interesujący projekt. Ja myślę, że też możecie kontynuować, jeżeli ktoś by miał ochotę się dołączyć jutro do Archispotu, byśmy jeszcze mogli tam pewnie z dwie osoby dopisać. Gdynia Infobox, godzina 11 chyba zaczynamy, z tego co pamiętam. <laughs> Więc tutaj też tematy właśnie architektury zaangażowanej społecznie. Oczywiście nie będziemy tylko o tym projekcie, pewnie to będzie jeden z jakichś takich elementów gdzieś tam tła, tak? Przez was wprowadzenia.
Nie, jutro będziemy prowadzić warsztaty głównie o seniorach oraz o osobach bezdomnych.
Aha, okej.
Tak naprawdę to będą takie dwie grupy, którym poświęcimy ten czas.
Mhm.